Zaprosiłem panią poseł Małgorzatę Zwiercan, która ma w tej chwili promocję tego albumu o kobietach Solidarności. I chciałem przekazać jej coś, co miało jutro trafić do pana premiera Mateusza Morawieckiego. Niestety wiem, że pan Mateusz Morawiecki nie będzie mógł być jutro, ale rzecz, którą tutaj zaraz się dowiemy, chcę, żeby przekazać panu premierowi, a później samemu przekazać, niech zobaczy sam właściciel tego zdjęcia. Także pani poseł, proszę ten prezent dla pana premiera przekazać i rozpakować. Zobaczymy, cóż tu jest. Uwaga. O, uwaga. Tak, nie będzie łatwo. A, właśnie. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Kornel Morawiecki, który walczy teraz o życie, wczoraj dostał od pana prezydenta najwyższe uhonorowanie polskie. Może pani poseł, proszę powiedzieć.
Szanowni Państwo, tak jak powiedział Arek, Kornel no jest w szpitalu i walczy o życie. To dla mnie wielki zaszczyt, że będę mogła przekazać panu premierowi tą piękną fotografię marszałka seniora.